Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Krakoos, witam ponownie na kanale. Kontynuuję grę World War Z i związane z tym wyzwania. Tradycyjnie jak co tydzień ruszam z wyzwaniem tygodniowym i zobaczymy, co mamy tutaj na tapecie. W tym tygodniu jest Wojna Nerwów w Moskwie i tutaj jest żółtodziób, możesz korzystać tylko z pierwszego profitu swojej klasy. Okej. Szabrowanie to przestępstwo, w trakcie misji znajdziesz o wiele mniej zdobyczy i strzelanie w ruchu i bez celowania jest bardzo niedokładne, przez co bardzo trudno trafić w cel. Okej, no trzy utrudnienia. Zobaczymy, jak to pójdzie. Tu w sumie nie ma znaczenia, co wybiorę. Siekacza mam na 21 poziomie, to wybiorę siekacza. Jest jakaś ekipa, ale zobaczymy, jak daleko oni zaszli w tej misji, żeby sobie nie ułatwiać za bardzo. O, jestem na samym początku, więc niczego nie straciłem.
How many were down here when the city fell?
Nadgonię tylko tutaj ten pierwszy moment i
I don't know. I was showed only
możemy lecieć. Nie ma tu żadnych...
Of course, can't reveal our secrets.
Dobra, tu widzę, że wszystko wyczyścili, ale jeszcze sprawdzę, bo czasem...
Follow the tracks.
A nie, dobra.
There is a parallel tunnel.
Mocno, mocno tutaj.
I see it.
A secret rail network.
Kogo my tu mamy? Mamy Makuba, mamy Husna 8.1 i mamy Beck 74. Oni są, no, całkiem niezłe. To już są takie poziomy, gdzie gracze wiedzą, o co chodzi, współpracują ze sobą, więc już czuję, że będzie dobrze, ale nie chcę zapeszać, bo różnie to bywa. Przede wszystkim muszę tutaj, myślę, że sprawdzili, tak, wszystko już sprawdzone.
The bull is down.
So much promise wasted.
It could end up saving the city.
Widzę, że już wszystko zrobione, ok.
There's darkness in this place. Something unsettling.
The main bunker door should be back here. The system is designed to be opened from the inside. I need to override them. Give me a few minutes.
Cover Dr. Petrova at all costs.
We need someone on every entrance.
Przydałoby się mi te steamy. Co tutaj jest?
Someone get on the gun!
Zobaczymy, co jest na górze jeszcze tutaj, bo tu czas...
Give them everything we've got.
Aha, tu jest to, dobra. To on tam będzie... O, tutaj jest jeszcze, ale tutaj nigdy nie jest. Oni tutaj musieli to postawić. Nie ma... Tu nigdy się to nie... Jak się to mówi, nie spawnowało.
Spadaj na dół. Ej, no jak on to przetrwał? To jest... To powiem wam, jest trochę... Dobra. Dziwne, bo wpakowałem w niego naprawdę sporo kul i co się okazało? Śmierdziel.
We've got a screamer! Screamer down!
No i tak myślałem, że mnie opluje. Ale chciałem jak najszybciej zabić tego krzykacza, bo to różnie bywa. Ale on nie miał prawa przeżyć z tylu kul wpakowanych.
Give me a sec!
No niestety ten podstawowy pistolecik, on jest tutaj
Meat sack don't stand a chance!
taki sobie. Znaczy na początek może być, nie? Wiadomo. Natomiast trzeba będzie poszukać czegoś lepszego.
The door's open. Come with me.
Reloading here!
Dobra, idziemy dalej. Może tutaj znajdę jakieś skrzynki. A nie, tutaj mamy mniej zdobyczy. Tu jest ten perk, który nam jak gdyby blokuje
Feels good to be alive.
znajdźki, więc tutaj jak znajdę lepszą broń, to będzie cud.
Be silent and they won't.
Get in and close the door. We're not going anywhere for a while. Machines should not bear our sacred burden.
Quick and painless.
A przydałoby się coś lepszego.
Seems merciful to me, Bob.
Na przykład broń.
I'm in. I'll bring the plant back online and watch you from here. Good luck opening the hatch.
Po co oni tam poszli?
Dr. Petrova, this nerve agent, a cholinesterase inhibitor.
Tu czasem szczury są.
9 times more effective than the X.
O.
It'll work.
We're vulnerable from above.
Someone left a surprise sentry gun!
There are more ahead. Nobody expects threat.
Dobra, poświęciłem się. Mam nadzieję, że jest lekarz na sali.
Hold still for a second.
Okej.
This will help.
Dzięki. No i co? No i nie wyleczą mnie.
I knew it! They were hiding shit beneath the city. Nobody wanted to hear about it.
Everybody. Nobody wanted to hear it from some crackpot.
Mam ładunek. Tam jest gdzieś dybacz. Słyszę go stąd.
Creep spotted!
A.
There's a button for a lift at the end of the catwalk.
Tamten by się nadział na niego.
You need to get on it.
Lift is on its way.
Quiet.
Nic nie ma? Aż do tego stopnia? Nieźle. No dobra. Nie ma, to nie ma. Twarde te zombie są. Okej. O, o. Au.
Creep!
Dobra, tutaj poszedłem. Tędy. Wziął apteczkę.
This will do some real damage.
No nie wiem.
Stay back. More auto turrets.
O kurczę.
Two. Far side of the room.
One dead infected.
Dobra, ja mam ładunek.
Something is
To jest ostatnie miejsce, gdzie można go użyć, więc używam.
Creep spotted!
Ej, dybacz jest!
End of the line, please.
Stay back!
Au.
Ah, that's better.
Co tu jest? Wszystko pozabierali, wszystko zabrali. Krakusowi nic nie zostawili. Super, po prostu co za...
Have a look at this.
Climbing stairs in the cooling tower.
Dobra, w tej ostatniej sali mam nadzieję, że coś będzie. Poza tym, skoro tak,
Got one on me!
jeśli oni zebrali lepszą broń, no to logiczne jest, że cała ekipa będzie miała.
Don't shoot the glass.
Wow, gdzie on jest? Skubany, jak przeskoczył.
Get to the next room and trigger the console.
Przeskoczył mnie. A mówią, że białe zombie nie potrafią skakać. O, a ten co tu robi? Jak on się tu dostał? <laughs> Ale czad.
You know this door is made of glass?
Pomyślelibyście?
Wait. What?
Dobra, jeszcze tego nie przeszliśmy, więc...
Chamber was a makeshift testing lab before the old time.
Let's get this done.
Ale coś widzę, że w
That's the mixing chamber. You're nearly there.
tym kontenerze, który otworzyłem, ładunkiem wyważającym, nic nie było.
Hazmat inbound.
Na zasadzie nic takiego wartego. Tam były chyba dwa pistolety, jakieś dwa rewolwery może, coś w tym stylu.
No expense was
Dobra, ja lecę tutaj, żeby coś zdobyć.
Look at this monster.
Bingo. Check this out.
At the center of the room is the console.
Ale już widzę, że jest kiepsko.
Activate it to start the process.
It's running.
Okay. 5 reactors must be combined in the correct order.
No ale tutaj w kiepskim miejscu, powiem wam szczerze, że
I will tell you which valve to open and when. You must follow my instructions exactly.
Meat sacks don't stand a chance.
co tu jest?
3, 2, go!
O kurcze, dopadł mnie. Ej, pomóżcież, trafcież go choć raz.
It's open!
Down you go, bitches. Give me a sec.
The valve is E.
Okej, to jest po drugiej stronie. Ktoś tam poszedł już.
Got the gas back. Get together. Meat sacks don't stand a chance.
A. It's valve A.
I turned on the valve.
A zrobione.
Find C1.
C1. Okej, współpraca na razie działa. Jeszcze jedno zostało. Nawet nie szukam amunicji.
It's tank C2.
Okej, C2 jest tutaj na górze.
Down you go, bitches.
Okej.
You've done it! The agent has been produced.
No dobra. Tak jak mówiłem, że za pierwszym razem nie było żadnych
Name?
To expel the nerve agent into Moscow.
problemów, poza tym, że do samego końca nie znalazłem nic, co dałoby mi jak gdyby przewagę nad zombie w strzelaniu. Z wszystkiego mnie moi współgracze ograbili, ale cóż, bywa i tak. Ważne jest, że się dobrze skończyło. Także wyzwanie tygodniowe zrobione. Kto to był? Aha, było dwóch siekaczy. Ciekawe, ani raz nie widziałem skrzynki z wybuchową amunicją od tego Husn 8.1.
No ale tak też widocznie czasem jest. Dzięki za oglądanie, życzę Wam miłego tygodnia i do zobaczenia w kolejnych klipach. Trzymajcie się ciepło. Hej!